Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w sierpniu 2019 roku. W szczególności witam drogie wodniki. Co tam u Was słychać, moi drodzy? Co tam słychać, wodniki kochane? <laughs> Kochani, pamiętajcie, że nagrywałam na rok 2019 filmiki ogólne dla każdego znaku na poszczególny miesiąc. Tam również możecie zaglądać, ponieważ omawiane są po kolei każde miesiące. Trzeba odnaleźć po prostu na moim kanale te filmiki na 2019 rok. No dobra, wodniki, sprawdzamy, co się u Was w sierpniu zadzieje, co się będzie u Was działo, jaka energetyka, jakie wydarzenia i ogólnie co tam się może wydarzyć. Pamiętajcie, kochani, że są to czytania ogólne, nie będą z każdym rezonować. Jeśli z Tobą nie rezonują, zapraszam za miesiąc lub wcale nie musimy ze sobą rezonować. Bierzcie to, co pasuje, to, co nie, nie bierzcie. I pamiętajcie, moi drodzy, o tym, że spotykamy się na cotygodniowych live'ach, horoskopach o godzinie 21 we wtorki lub w środy. Rozmawiamy sobie na czacie, działamy magicznie świeczuchami, także Was serdecznie, serdecznie zapraszam. Dobra, wodnik. Proszę o prowadzenie dla wodnika. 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 Z intencją dla osób słuchających mnie. Z intencją dla osób słuchających mnie. Bardzo proszę o prowadzenie dla wodnika. Bardzo proszę o prowadzenie dla wodnika. Z intencją dla osób słuchających mnie. Proszę o prowadzenie wodnik. Ogólna energetyka. Co się zadzieje, co się wydarzy? Wodnik. Sierpień 2019 rok. Czemu wodniki jesteście w zawieszeniu przy cesarzu? Coś mi tu nie gra, coś mi tu nie pasuje, zaraz sobie Wow! No, wodniki, to już wiemy, o co chodzi. Wodniki wychodzą w sierpniu z jakiegoś letargu, coś zakańczają, jest karta transformacji, coś odwraca się wodnikowi o 180 stopni. Jest to sytuacja nagła, szybka zmiana decyzji, zwrot akcji. Wodniki wychodzą, kończą jakąś relację wodniki. Trudną relację, ale trudna też dla nich do przeżycia. W takim sensie trudne, no każde rozstanie jest trudne. Natomiast tutaj wodniki wyjątkowo będą przeżywały jakieś rozstanie, rozłąkę z kimś. Niekoniecznie to musi być partner uczuciowy. Widzę tutaj również na arenie zawodowej. Rozstanie ze wspólnikiem, z szefem, Wodniki coś tutaj kończą zdecydowanie. Sierpień jest takim podsumowaniem, kończeniem dla wodnika, kończeniem wszelkich spraw dla wodnika. No mamy tutaj jakąś niespełnioną relację uczuciową, która również w sierpniu nam się kończy, wodniki. Mamy kartę etap kończenia śmierć przy wisielcu. Wisielec sugeruje w odwrocie, że Wy trochę, wodniki, już zaczynacie działać, że Wy się budzicie z tego, powiedzmy, trochę wakacyjnego uśpienia. Wy dużo działacie, dużo się u Was dzieje w tym sierpniu, ale jeszcze jesteście pod dziesiątką mieczy. Jak wiemy, co to jest dziesiątka mieczy? Macie w tle energię takiego poczucia straty, żalu, ale takiej też klęski, ruiny. Ale żeby zmiany dobrze się działy i dobrze szły, no to muszą się co po niektóre pozakańczać w taki czy inny sposób, ale no muszą się pozakańczać. I oczywiście to nie ma tak, jak wodniki chcą, żeby działo się zgodnie z ich życzeniem. Nie. Los kończy pewne sytuacje Wam, wodniki, w sierpniu po to, żebyście doszli po swoje marzenia. Doszli za jakiś czas. Ja to widzę, że u wodników nawet rok czasu będzie trwała ta przemiana. Bo mamy tutaj przy asie mieczy, przy gwieździe i przy tej śmierci wręcz transformację. Więc ja czuję, wodniki, że od sierpnia to jest bardzo ważny okres czasu, na rok czasu dla Was takie przejście tej przemiany, przejście z tego wisielca całkowitego do gwiazdy. Jeszcze po poszczególnych etapach oczywiście, ale dosłownie tak to widzę u wodników. Trochę ten sierpień no nie będzie lekki, on będzie wiążący, on będzie szybki, on będzie ostry, taki jak teraz mój głos, po to, żeby wodniki trochę się nam tutaj obudziły. Teraz tak, co dla niektórych wodników? Jakaś sprawa formalna, zawodowa. Wy, wodniki, wiecie, co trzeba tutaj zrobić. Wiecie, co jest dawno przez Was nieruszone, a co powinno do Was wrócić i czym powinny wodniki się zająć. Jakaś sprawa formalna, zawodowa, coś, co długi czas leżało, w tym miesiącu do Was powróci. Wy będziecie musiały, drogie wodniki, zrobić z tym porządek. Dosłownie tak. Nie podoba mi się pewien mężczyzna kręcący się przy wodnikach. Jest to jakiś człowiek, jakiś trochę niby z oddali, niby znajomy, niby przyjaciel. Ta osoba nie życzy wodnikowi dobrze. Mówię zarówno do kobiet, jak i do mężczyzn. Coś tutaj się takiego zadziewa, że on z Was bardzo dobrze korzysta. W takim sensie, no może dla niektórych to ma zabrzmieć, że z Was korzysta. Dosłownie. Ale coś on sobie tu próbuje ugrać, ten mężczyzna. Uważajcie, wodniki, w sierpniu dla niego. No i cóż, wodniki, ja Wam życzę dużo siły, bo myślę, że tego nie musimy dopowiadać, no bo to już nam się wiąże z kartą śmierci. Wy po prostu kończycie bardzo wiele rzeczy.
Życzę Wam na sierpień dużo siły, ale ja czuję, że Wy siły macie, wodniki. Wy potrzebujecie po prostu kopa ode mnie. Tak też czuję. Dlatego gdzieś tam ostro mówię, po prostu wyjdźcie już z tego zawieszonego, idźcie w cesarza. Jesteście na dobrej pozycji, macie wszystkie zasoby, żeby być tym cesarzem w tym sierpniu i decydować. I oczywiście będzie trudno, bo rozstawać się, zmieniać zawsze jest trudno, ale Wy jesteście cesarzem, wodniki, Wy sobie doskonale poradzicie. Macie w zapleczu od sił wszechświata cesarza przy sobie. Wy jesteście tym cesarzem. A zaprzyjaźnijcie się na ten miesiąc z tą kartą, poczytajcie, porysujcie, pomedytujcie przy niej. Niech ten cesarz przyniesie Wam dużo takiej pewności siebie i siły, bo to będzie Wam, wodniki, na sierpień bardzo potrzebne. Proszę o wzmocnienie wodnika. Proszę o wzmocnienie wodnika z intencją dla osób słuchających mnie na sierpień 2019 rok. Z intencją dla osób słuchających mnie na sierpień 2019 rok. Wodnik. Wodnik. Także tak, dziękuję Wam, wodniki. A jak mówię, sprawdźcie sobie jeszcze mój horoskop na 2019 rok ogólny. Tam również każdy miesiąc jest omawiany poszczególnie. No i co? Do zobaczenia na live'ach cotygodniowych i do września. I do września. Buziaki, hej, pa, pa.